Dzień dobry Państwu, nazywam się Jadwiga Karczewska, jestem, reprezentuję okręg numer dwa dla miasta. Jestem również Państwu znaną osobą, jako że od kilkunastu lat prowadzę wszelaką działalność, szczególnie na, na rzecz diabetyków i nie tylko. Proszę Państwa, naszym zadaniem jako seniorów jest prośba o Państwa głosy, ponieważ dzięki Waszym głosom my, seniorzy, będziemy mogli lepiej przyglądać się, jak wyglądać będzie praca naszego pana burmistrza i Rady Miejskiej. Ja tu w imieniu koleżanek i kolegów mam prośbę, abyście Państwo naprawdę mocno nam kibicowali i nas wspierali, gdyż nasze społeczeństwo jest coraz starsze i potrzebuje takiego dogłębnego i wnikliwego przyjrzenia się sprawom seniorów. Jeśli chodzi o taką najważniejszą sprawę, o czym już wcześniej tu było mówione, to jest sprawa transportu zbiorowego. Chodzi o to, żeby ten transport był dostępny, żeby był wygodny i na każdą kieszeń. To jest jedna z głównych spraw. Druga sprawa to sprawa przyjazny urząd. Chodzi o to, proszę Państwa, żeby powołać asystenta, który byłby pod telefonem i informowałby każdego ubiegającego się mieszkańca o jak, załatwieniu jakiejkolwiek sprawy, a szczególnie senior, że dzwoniąc pod dany numer do pana asystenta, zanim wybierze się do urzędu, on poda, w jakiej sprawie chce być w urzędzie i w którym pokoju i jakie dokumenty musi zabrać, że jak pójdzie, żeby to było załatwione za jednym razem, a nie żeby chodzić, prawda, dwa czy trzy razy. I w związku z tym y, chcielibyśmy mocno lobbować za tak zwaną kartą obsługi y, klienta w Urzędzie Miasta. Y, Proszę Państwa, następna sprawa to sprawa Rady Seniorów. Jest to bardzo ważna sprawa, gdyż my byśmy bacznie i będziemy bacznie się przyglądać, jak jest realizowany program zamierzony przed, prawda, przystąpieniem do jego realizacji. Żeby ta Rada Seniorów miała takie prawa, że gdyby coś, prawda, było wbrew nam seniorom, a szczególnie ludziom z niepełnosprawnością, mogła nawet podejmować uchwały, uchwały ustawodawcze. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Pani Jadwigo. Dziękuję Państwu.